Hej, tu Adam i witam na naszym kanale. A dzisiaj będziemy prezentować taką zabawkę. Są pewnie różne typy. To jest takie jajko, proszę, które należy wsadzić do wody i z tego się wykluwa jakaś niespodzianka, jakiś prezent dla dziecka.
O, dziękuję, tatuś. Wykluł.
Tak, tu ustawię tylko, żeby z drugiej dokładnie strony bardziej pokazywać. Tu ściągniemy folię.
Jest pusta taka miska.
Tak, tu mam konewkę z wodą.
Proszę.
Wlejemy zaraz razem. To odwinie z folii. Zasadniczo to jest po prostu takie nie do kąpieli jajko, tylko trzeba to wsadzić do miski z wodą.
Ale wygląda, jakby kąpało.
Tak, ale to nie jest kąpielowa zabawka, Kiniu. Mogło być też taka kąpielowa, żeby się w kąpieli tak samo moczyło. A ta jest po prostu do wsadzenia wsadź do miski ładnie. I razem zalejemy wodą. O, wszystko wlejemy. I teraz siedzimy i obserwujemy. Przesunę właśnie tu gdzieś, siądź sobie ładnie. Jeszcze nie, na razie musi trochę pomusować. Pamiętasz, raz już takie coś robiliśmy i to kilka minut trwało.
A gdzie śmigulka?
Jak już wspomniałem...
Tata, przyniesie śmigulkę.
A nie wiem, gdzie ją masz, poszukamy później. Jak wspomniałem, raz już takie coś robiliśmy. Moim zdaniem to jest bardzo fajna zabawka dla dziecka, bo dziecko skupia się, obserwuje. Owszem, to trwa tylko chwilę, to jest jednorazowe.
Mogę już? Mogę, mogę.
Wiesz co? Nie, na razie woda jest jeszcze dość ciepła, bo przy ciepłej wodzie się szybciej rozpuszcza. Możesz dotknąć, wsadzić, ale jeszcze chwileczkę.
Mogę wyciągnę.
Chcesz? Weź, wsadź rączkę i zobacz, że jest jeszcze całe jajko tam. Widzisz, jeszcze jest, ale już trochę tu coś widać. Więc wsadź z powrotem, wsadź z powrotem do tego. Niech się rozpuszcza.
Zobacz, jak mam ten.
Tak. Jest to owszem jednorazowa zabawa, owszem figurka jest na stałe, ale sam proces rozpuszczania, ale na pewno raz na jakiś czas to jest fajna opcja, żeby zainteresować czymś dziecko jako dodatkową taką niecodzienną zabawą. Więc na pewno chlapie, musuje. Więc na pewno zdecydowanie polecam na tego typu jednorazową zabawkę.
Papa, wyjmiesz już? I zobaczyć.
Jeszcze chwileczkę. Jak przestanie tak musować, to wtedy będzie na pewno gotowe. Na razie widzisz, cały czas tutaj musuje się.
Jak mus.
Tak? Tak jak takie tabletki, pamiętasz? Z witaminkami mają rodzice. Dokładnie tak samo to musuje, ale to jest nie do picia, tylko to jest za zabawką twoją.
Ułożyć musowanie. Prawie przestań.
Już się robi coraz mniej. Troszkę tam już widać też przez wodę.
To ty wyciągniesz już? Ściszej.
Jeszcze chwileczkę. Też możesz już próbować wyłowić. Widzisz, już prawie. Chcesz,
Ale to jest taka sama zabawka.
możesz drugą rączką obskubać.
To jest taka sama zabawka jak moje.
I wypłucz teraz. Wypłucz teraz. A ja nie wiedziałem, jaka tam jest w środku.
A
To teraz wyciągnij ten, wypłucz całą zabawkę. O.
to jest taka sama jak tamta. To jest taka sama jak tamta.
To będzie para.
Muszę sobie umyć rączkę tam.
Teraz umyjemy. Umyjemy jeszcze w innej wodzie, bo ta jest... O. Pokażę tu, jak się prezentuje zabawka. Akurat tu wiem, że są na pewno różne opcje. Tu jest akurat jakiś taki smok, czy coś takiego.
Klucz.
Proszę.
To jest smak, bo ma skrzydła.
Tak, smok ze skrzydłami. To umyjemy jeszcze smoka. Wypłuczemy do końca.
I to jest taka sama. Bloom, bloom. Chcę się napić tej wody.
To ja tutaj wrzucam z powrotem tego smoka. Kinga musi wyłowić.
Dobra, chcę się napić.
Więc tak jak wspominałem, zdecydowanie moim zdaniem to jest fajna zabawka taka jednorazowa dla dziecka.
Jeszcze
Owszem, tym akurat tym smokiem bądź jakąś inną zabawką na pewno kilkakrotnie można się bawić, ale sam proces rozpuszczania jest jeden raz.
Niech będzie.
Ale i tak zdecydowanie polecam.
Tak.
Jeśli się podobał odcinek, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Jeśli macie własne jakieś spostrzeżenia bądź propozycje tego typu jednorazowych zabawek, z których warto skorzystać, to oczywiście zachęcam do podzielenia się w komentarzach na dole i do zobaczenia następnym razem.
Tadam! Tadam!
To na razie.
Tata, wyjmiesz?
Hej, papa.
Tata!
Zrobimy papa?
Ty
Ja wyciągnę, a teraz Kinga robi papa.
Tata.
Papa! Proszę.
Ale...